Cześć wszystkim! Chciałem Wam dzisiaj pokazać partię z turnieju, ale był to turniej nie byle jaki, ponieważ turniej inauguracyjny cyklu Polish Chess Tour zorganizowanego przez stronę, którą ostatnio założyłem, czyli chess stars kropka p l. Ten turniej graliśmy w internecie na stronie chess kropka com w naszej grupie, także jeżeli bylibyście zainteresowani, chcielibyście do nas dołączyć, to bardzo serdecznie Was zapraszam, będziemy mogli grać razem w szachy. Jeżeli chcielibyście znaleźć więcej informacji po prostu o całym cyklu, to zapraszam Was na stronę chess stars kropka p l. Możecie tam również zapisać się do newslettera, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych turniejach. Zastanawiacie się pewnie, po co mielibyście grać w takim turnieju. Można dla nagród. W pierwszym turnieju do wygrania były między innymi takie nagrody, takie i takie. Dodatkowo każdy z graczy, który ukończy turniej, otrzymuje punkty do klasyfikacji generalnej i na koniec cyklu, czyli po kilku turniejach, najlepsi zawodnicy z największą liczbą punktów wezmą udział w turnieju finałowym, gdzie oczywiście te nagrody będą lepsze. Dzisiaj prześledzimy sobie partię, którą zagrali ze sobą zwycięzca naszego pierwszego turnieju z graczem, który zajął drugie miejsce. Zwycięzcą był gracz o niku D trzydzieści cztery, a drugie miejsce zajął Grunej zero zero. Także białe rozpoczęły ruchem E cztery, czarne zagrały E sześć, czyli obrona francuska, białe zagrały C cztery i czarne pchają swojego piona na D pięć. Białe zabiły, czarne odbiły, białe w dalszym ciągu biją i czarne biją hetmanem, białe idą skoczkiem na C trzy, hetman się wycofuje i białe pchają swojego pionka na D cztery. Czarne grają skoczkiem na F sześć, białe grają swoim skoczkiem na F trzy, po czym czarne grają C sześć. Blokują to pole, ponieważ białe za chwilę będą chciały wyprowadzać swojego gońca, a w przyszłości może pchać pionka. Także białe grają swoim gońcem na C cztery, czarne grają gońcem na E siedem, białe robią roszadę, czarne również, po czym białe poprawiają pozycję swojej wieży na E jeden. Czarne grają skoczkiem na D siedem z intencją wskoczenia na B sześć z atakiem na gońca, także białe od razu go wycofują i czarne umieszczają skoczka na B sześć. Białe grają hetmanem na D trzy, po czym czarne grają skoczkiem na D pięć. Oczywiście miejscem docelowym dla tego skoczka jest B cztery z atakiem na hetmana, także białe, żeby temu zapobiec, grają od razu pionkiem na A trzy. Czarne poprawiają pozycję wieży na E osiem, a białe grają pionkiem na H trzy, żeby wybić z głowy czarnym tutaj jakieś ruchy skoczkiem na przykład na G cztery. Czarne grają więc swoim gońcem na E sześć, po czym białe wycofują gońca na C dwa. Tutaj już jest jakiś potencjalny atak na skrzydło czarnego króla, więc czarne, żeby prewencyjnie temu zapobiec, grają pionkiem na G sześć. W tym momencie partii nastąpiło posunięcie, które całkowicie zaskoczyło czarne, wybiło je z rytmu i w konsekwencji doprowadziło do tego, że w kilku kolejnych posunięciach nastąpił koniec partii. Jeżeli uważacie, że jesteście w stanie znaleźć to posunięcie, to zróbcie na chwilę pauzę i spróbujcie je odszukać.
Jeżeli Wam się udało, to gratuluję, a jeżeli chcielibyście po prostu zobaczyć, jak zakończyła się partia, to już Wam pokazuję. Jest to wieża bije gońca na E sześć. Po tym posunięciu czarne odbijają wieżę, a białe umieszczają swojego skoczka na G pięć. Jak widzimy, ten pionek broni pionka na G sześć, a tutaj chciałby się dostać biały hetman, więc intencją tego skoczka jest po prostu likwidacja pionka na H siedem. Czarne, jeżeli chciałyby się bronić przed takim rozwojem sytuacji, powinny na przykład zagrać skoczkiem na H pięć, a po zabiciu pionka przez białego skoczka umieścić swojego drugiego skoczka na F cztery. Jak widzimy, w tym momencie bronią tego pionka, jednocześnie atakując hetmana. Białe muszą na przykład zabić tego skoczka, czarne odbijają z atakiem na hetmana, białe więc podstawiają swojego hetmana troszeczkę bliżej, a czarne wzmacniają pozycję swojego skoczka. Białe mogą więc zaproponować wymianę skoczków i po tym jak czarne się godzą, białe odbijają. Jak widać, pozycja czarnego króla no nie jest najlepsza, ale jest to pozycja jeszcze jak najbardziej grywalna. Lepsze to jak najbardziej niż mat. Ale oczywiście białe, czarne tak nie zagrały. Czarne w tej pozycji niestety zagrały z gońcem na F osiem. Białe dalej realizują swój plan, czyli biją po prostu pionka na H siedem, a czarne, chyba zaskoczone totalnie tą całą sytuacją, grają po prostu ruch skoczkiem na F cztery, co jest po prostu podstawieniem figury. Białe oczywiście biorą tą figurę, a czarne popełniają kolejny błąd, czyli biorą skoczka na H siedem. Po tym posunięciu od razu wchodzi biały hetman, czarny król się wycofuje, a po zagraniu gońcem na E pięć czarne poddają partię. Jak widzimy, w kolejnych posunięciach nastąpi mat i czarne nie bardzo mają jak się przed tym obronić, ponieważ gdy zagrają na przykład wieżą, to wchodzi goniec z szachem, no i tutaj czarne muszą się zasłonić. W jaki sposób tego nie zrobią, to i tak dostaną mata, ponieważ jeżeli na przykład zasłonią się gońcem, to wchodzi szach mat. Jeżeli zasłonią się wieżą, no to również wchodzi mat, ponieważ tutaj goniec wiąże wieżę. A jeżeli się nie zasłonią i na przykład zagrają tak, to białe w pierwszej kolejności ściągają czarnego skoczka, żeby zlikwidować obrońcę tego pola, a po na przykład odbiciu od razu wchodzą z matem. Także widzimy, że partia była bardzo ciekawa, czarne zostały totalnie zaskoczone. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak widzicie, poziom na naszych turniejach jest dosyć wysoki. Bardzo fajnie nam się gra, także jeżeli chcielibyście się zmierzyć z naszymi zawodnikami, to zapraszam Was bardzo serdecznie na stronę chess stars kropka p l i do naszej grupy na stronie chess kropka com. Także na dzisiaj to wszystko. Na kanale niedługo pojawią się nowe filmiki, także bądźcie czujni, a tymczasem do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!